Chaos z edukacją zdrowotną w szkołach. Rozporządzenie Ministerstwa Edukacji Narodowej zaskoczyło dyrektorów. 90 groszy wstydu. Spór o płace w budżetówce na 2026 rok. Nowe zasady usprawiedliwiania nieobecności w szkole. To szkoła ma ostatnie słowo. Reforma karty nauczyciela, z której kpią nauczyciele. Witam Państwa w rodzinnym serwisie informacyjnym. Jesteśmy tu po to, aby dostarczyć Wam wiedzy, wsparcia i inspiracji w codziennych wyzwaniach rodzicielstwa. Zapraszam. Dziękujemy naszym patronom, którzy zdecydowali się wspierać Polskie Forum Rodziców. Działamy dzięki Wam. Jeśli chcesz pomóc nam zmieniać świat na lepszy i bardziej przyjazny rodzinom, dołącz do grona naszych patronów. Od 1 września w szkołach pojawi się nowy przedmiot – edukacja zdrowotna, ale późne rozporządzenie resortu edukacji wywołało zamieszanie. Jak donosi portal samorządowy.pl, szkoły np. w Warszawie przygotowują się tak, jakby wszyscy uczniowie mieli w tych zajęciach uczestniczyć, mimo że są one nieobowiązkowe. Brak wymogu zbierania deklaracji od rodziców utrudnia planowanie. Liczba uczniów będzie znana dopiero pod koniec września. Dyrektorzy rezerwują etaty dla nauczycieli, w tym biologii czy wychowania do życia w rodzinie, ale niejasne przepisy komplikują organizację. Rozporządzenie tego nie przewidziało, podkreśla Renata Kaznowska, zastępczyni prezydenta Warszawy. Nowy przedmiot obejmuje kontrowersyjną i szkodliwą dla dzieci edukację seksualną, co budzi sprzeciw wielu rodziców. Dlatego przypominamy, że choć przedmiot jest nieobowiązkowy, to dziecko trzeba z niego wypisać do 25 września, ponieważ Barbara Nowacka swoim rozporządzeniem domyślnie zapisała na niego wszystkie dzieci. Rada Dialogu Społecznego debatowała nad podwyżką minimalnego wynagrodzenia i płac w budżetówce na przyszły rok. Rząd zaproponował minimalną stawkę godzinową wyższą o zaledwie 90 groszy, co związkowcy z Solidarności nazwali hańbą. Propozycja wzrostu płac w budżetówce o 3% spotkała się z krytyką. Związki zawodowe żądają 12%, a pracodawcy wskazują, że podwyżki powinny nadążać za sektorem prywatnym między 6,7 a 6,9%. Brak porozumienia oznacza, że decyzję podejmie rząd do 15 września. Piotr Duda, przewodniczący Rady Dialogu Społecznego, apeluje o realny dialog z premierem. To nie tylko spór o liczby, to spór o szacunek dla pracy i przyszłość usług publicznych, piszą w mediach społecznościowych związkowcy. Od 1 września wchodzą nowe regulacje dotyczące usprawiedliwiania nieobecności uczniów w szkołach. Rodzice mają prawo usprawiedliwić absencję dziecka, ale to szkoła decyduje, czy uzna podany powód, np. sprawy rodzinne, za wystarczający. Tak wynika z artykułu na strefeedukacji.pl. Nowe przepisy określane w statutach szkół wymagają podania przyczyny nieobecności, co ma przeciwdziałać wagarom i ułatwiać weryfikację obowiązku szkolnego.
Ministerstwo Edukacji obniżyło próg nieusprawiedliwionych nieobecności, co może skutkować nieklasyfikowaniem ucznia. Takich rozwiązań obawiają się rodzice, których dzieci na przykład trenują różne sporty, co często wiąże się z wyjazdami na zawody czy intensywne treningi. Jedna z mam mówi naszej redakcji, że bywały problemy z zapewnieniem 50% frekwencji, a w przypadku podwyższonego progu może się to okazać niemożliwe. Dyrektorzy szkół ustalają zasady, a obowiązkowe rady szkół mają zapewnić porozumienie między rodzicami, uczniami a placówką. Rada Ministrów przyjęła projekt zmian w ustawie Karta Nauczyciela przedłożony przez minister edukacji Barbarę Nowacką, który ma wejść w życie w 2026 roku. Nowe przepisy zwiększają nagrody jubileuszowe dla nauczycieli za 40 lat pracy z 250 do 300% wynagrodzenia. Wprowadzona zostaje nowa nagroda związana ze stażem pracy przy tablicy. Za 45 lat nauczania dzieci w szkole nauczyciele otrzymają do 400% wynagrodzenia. Z tej propozycji kpią sami nauczyciele, którzy wskazują, że rozpoczynając pracę po studiach ma się 25 lat, a nagrodę otrzymają w wieku lat 70. Oczywiście, jeśli wcześniej nie przejdą na emeryturę. Reforma zawiera też słuszne zmiany. Podwyższone zostaną także odprawy emerytalno-rentowe, np. po 10 latach pracy do dwumiesięcznego wynagrodzenia. Nauczyciele z mniej niż rokiem do emerytury zyskają prawo do urlopu dla poratowania zdrowia. Skrócony został okres zatrudnienia na czas określony dla początkujących nauczycieli z 2 lat do roku, a godziny zastępstw będą ograniczone w czasie zajęć obowiązkowych. Zmiany mają poprawić warunki pracy i płace, ale Solidarność krytykuje możliwość zatrudniania pedagogów na umowach śmieciowych w niepublicznych placówkach. Dziękujemy za Wasze wsparcie. To właśnie dzięki Wam możemy tworzyć rodzinne serwisy informacyjne oraz prowadzić portal polskieforumrodziców.pl. Każde polubienie, komentarz i udostępnienie naszego materiału to ogromna pomoc. Dzięki temu docieramy do większej liczby rodziców i rodzin. Jeśli chcecie nas wesprzeć jeszcze bardziej, to zapraszamy do postawienia nam wirtualnej kawy. Link do platformy Buy Coffee znajdziecie w opisie. Możecie też zostać patronem Polskiego Forum Rodziców. Każda wpłata pomaga nam rozwijać nasze działania i dostarczać Wam wartościowych treści. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco. W imieniu całego zespołu Rodzinnego Serwisu Informacyjnego dziękuję za Waszą uwagę i wsparcie. Hubert Jach, bo rodzina jest zbyt ważna, by o niej nie mówić.